Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w obby. Widzowie, powiem wam coś. Nie jestem za dobry w parkour, więc nie myślcie, że ja jestem jakimś prosem, że ja gram jak jakiś, nie wiem, parkurowiec. Czy te początkowe poziomy oczywiście będę łatwo. Właśnie będzie też tak, że jak ja będę mówić na przykład, że będzie łatwo, to zginę. Tego właśnie, aha, pomyślałem, że mam na to skoczyć. Jak ja powiem, że na przykład uda mi się, to wtedy od razu ginę. Ja tak mam. Okej. Nie. No, ja. Wiecie co? Ja chyba sobie podłączę pada. Sobie chyba podłączę pada. To chyba nie jest oszukiwanie. No, tak jestem, ale tylko tyciu lepszy. Jestem troszeczkę lepszy. Ale tak troszeczkę. Tylko poczekajcie. No. Dzisiaj spróbujmy przejść sobie z 50 poziomów, albo ze 100 poziomów spróbujmy sobie. 6. Okej. Tu. Jest. Lewo. A, myślałem, że tak po prostu, a to zabija. No ja.
Lecimy po wygraną. No nie. Ha, po przegraną. Aha. Musimy tego gościa prześcignąć. Jest, udało się. Tu jakieś diamenciki się dostaje, takie te zielone diamenciki. Ciekawe, co się... Pewnie za nie się coś kupuje. Jakieś dodatki, żeby albo jakieś utrudnienia. Nie wiem. Ale zapewne coś w sklepie jakimś. O, tu jest po prawej stronie shop. Na zielonym tle. Pewnie tutaj. Lecimy. Ciągle mówię lecimy. My biegniemy, a nie lecimy. A niech będzie, że lecimy. O pizza. Kurde, jakbym teraz sobie chciał tak zjeść taką pizzę. Chciałem teraz taką pizzę zjeść. No nie. Ja. Okej, za chwilę będzie połowa za nami. Albo nie, bo ze 100 poziomów to trochę długo. 75. Bo są przecież coraz trudniejsze, no to 75 no wystarczyć na jeden odcinek. Następny świat. Prawy. Nie. Lewy.
Okej. Musi nam się udać. Jesteśmy blisko. Ojej, i znowu zapomniałem. Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i będę wtedy bardzo szczęśliwy. Popatrzcie, będzie tak, tak i tak. Tak jak graliście kiedyś w szachy, to tak właśnie koń chodzi. Tak samo było, tak samo jak koń. Bo chyba jest 800 poziomów, ale ja tego nie wiem za bardzo. Ale chyba 800. Tak jak wchodziłem do tej gry, to tam pisało coś 800 stage. Steps. Stage. Chyba stage. Okej. No i 75 poziomów. A co mieliśmy na 75 poziomów robić? Kończyć odcinek. No to pa pa.